Cześć, mam na imię Krzysztof, jestem z klubu Kniejołaza. Wybrałem się dzisiaj w teren dosyć późno, jest już po siedemnastej. I zadanie na dzisiaj jest bardzo proste: znaleźć jakieś miejsce na rozbicie obozu i spędzić noc w jakoś w miarę dobrych warunkach. Sprawdzałem na prognozie pogody, ma dzisiaj być deszcz w nocy, więc dobrze by było, żeby to schronienie było w miarę solidne. Do zachodu słońca zostało niecałe trzy godziny. Myślę, że za około godzinę, półtorej znajdę jakieś miejsce i zacznę rozbijać obóz. Będę musiał jeszcze zgromadzić trochę materiału na opał i rozbić plandekę, także komu w drogę, temu czas. Poruszając się po lesie dobrze jest znać podstawowe oznaczenia leśne nanoszone na drzewa przez leśników. Takie oznaczenie, dwie poziome kreski wykonywane sprayem, oznacza tymczasową drogę do wywózki drewna. Oznacza to w praktyce to, że idąc taką drogą oznaczoną właśnie w ten sposób, dojdziemy do głównej drogi i dalej tą główną drogą możemy dojść do jakiejś miejscowości. Jest godzina osiemnasta trzydzieści, to jest najwyższa pora, żeby znaleźć już jakieś miejsce. <clears throat> Rozglądam się cały czas za jakimś miejscem z dala od drogi, gdzie nie widać byłoby z drogi ogniska. E, nieciekawego dla przechodnia, żeby nikt tam nie chciał zachodzić, żeby nie było tam nic interesującego dla ludzi postronnych, żeby w miarę bezpiecznie móc się rozbić i żeby nikt e, nie nawiedził obozowiska. Jak do tej pory poruszałem się w poprzek dróg, e, nie spotkałem nikogo po drodze, jedynie e, napotykałem sarny.
Szukam też takiego miejsca, żeby niedaleko była woda, żeby móc chociażby umyć ręce czy, czy naczynie i żeby w miarę było dużo materiału na ognisko, żeby móc przez parę godzin ten ogień palić, coś tam sobie podgrzać i żeby się ogrzać. Chciałbym też, żeby miejsce na obóz było osłonięte od wiatru. Cały czas jak szedłem, starałem się wyczuć, z której strony wieje wiatr i te podmuchy były tak mniej więcej z południa. Też będę szukał takiego miejsca właśnie, żeby od tej strony było osłonięte. Wydaje się, że znalazłem odpowiednie miejsce. <clears throat> Za moimi plecami jest obszar, który widać był niedawno przecinany przez leśników. Jest bardzo dużo drewna leżącego. <clears throat> Także powinno wystarczyć nawet na kilka dni spalenia ogniska, a przecież chodzi tutaj tylko o jedną noc. Jest całkiem, całkiem nieźle osłonięty od wiatru. Jest to taka niewielka dolinka. Tutaj za mną jest kawałeczek takiego płaskiego terenu, na którym rozbiję, rozbiję płachtę. Także do dzieła. Zanim przystąpiłem do zakładania obozu, sprawdziłem jeszcze teren wokół. Przeszedłem kilkaset metrów dalej w kie- z kierunku, w którym przyszedłem, już sprawdzałem, sprawdzałem teren. Rozejrzałem się na boki, z żadnej strony nie widać obozowiska, nie widać też dróg, po której ktoś mógłby się poruszać, także wydaje się, że miejsce jest odpowiednie. Schronienie mam już przygotowane, w tej chwili muszę zająć się przygotowaniem ogniska. Najpierw nazbieram drobnych, suchych gałązek, żeby od kory brzozowej mogło się to rozpalić i następnie będę dodawał grubszych gałęzi, aż ogień obejmie całe ognisko. Przygotowałem miejsce pod palenisko. <clears throat> Odsunąłem tutaj całe liście i ściółkę, która były zgromadzone. Dokopałem się do suchej ziemi. To, co tutaj odgarnąłem na bok, przyda mi się jutro, żeby zamaskować miejsce po palenisku. W tej chwili zajmę się łamaniem tych drobnych gałązek, które będą stanowiły bazę pod ognisko.
Jeśli mamy grubszą gałąź do przełamania, na przykład taką jak tą, dosyć gruby konar, szkoda czasu na rąbanie go, wystarczy znaleźć dwa drzewa, które rosną w miarę blisko siebie i zastosować dźwignię. W ten sposób bardzo szybko można połamać na krótsze odcinki taką gałąź. Mam już przygotowane drewno na ognisko. <clears throat> Tu są najmniejsze gałązki, tu są takie średnie i dalej tam najgrubsze. W tej chwili ułożę taki podeścik na ziemi, żeby podpałka nie miała kontaktu bezpośrednio z zimną i wilgotną glebą. Te gałązki i tak się spalą, nie będzie problemu z nimi. I w tej chwili z przygotowanej wcześniej rozpałki, którą noszę w takiej puszeczce, wyciągnę korę brzozową. Wysuszona kora brzozowa, przygotowana wcześniej, doskonała podpałka. Kilka takich paseczków kory w zupełności wystarczy, żeby rozpalić ognisko. Tym bardziej, że drewno, które tutaj nazbierałem, jest suchutkie. Praktycznie samo łamie się w rękach, także nie powinno być żadnego problemu. Jak widać, rozpalenie ogniska to nic trudnego, jeśli włożymy troszeczkę wysiłku w przygotowanie yy, drewna na podpałkę i, i tego drewna, które będziemy dorzucać. Jeśli zrobimy to w miarę starannie, to wszystko pójdzie gładko i będziemy mieli bardzo szybko ogień. Ognisko rozpalone, schronienie rozstawione, drewno zebrane. W tej chwili nie mam właściwie już nic do roboty poza tym, żeby sobie odpocząć. Jest tutaj tak ciepło, że zdjąłem czapkę, jest wyraźnie wyższa temperatura niż na dworze. W tej chwili na dworze podejrzewam, że jest około ośmiu stopni. W nocy niewiele ma spaść temperatura według tego, co było w prognozie. No i ognisko daje naprawdę duży, duży komfort cieplny w tej chwili. <clears throat> Mam ze sobą śpiwór, także podejrzewam, że w nocy nie będzie tak źle.
Za chwilę mam zamiar podgrzać sobie troszeczkę wody, e, zrobić coś przed snem do jedzenia. No i za chwilę zrobi się ciemno, bo słońce już zaszło dawno. Trzeba będzie iść spać z kurami. Dzisiaj za <clears throat> ciepłą kolację robi kisiel. Doleję trochę zimnej wody, żeby można go było łatwiej wypić. Zawsze coś ciepłego przed snem na pewno lepiej zrobi. Na dobry humor coś słodkiego. I tak oto dzień dobiegł końca. Przede mną jeszcze noc. Zobaczymy, co się będzie działo. Na razie pogoda jest całkiem fajna. Jest ciepło, praktycznie bezwietrznie. Widać księżyc. Ciekawy jestem, czy ta prognoza się sprawdzi, czy będzie dzisiaj padało w nocy. Jeśli tak, to będzie okazja <clears throat> sprawdzić wodoszczelność tej płachty biwakowej. A jeśli nie będzie padało, to na pewno będzie spokojniej. Oby do szóstej rano, kiedy wzejdzie słońce. A, pychotka. Jest godzina szósta dwadzieścia pięć. Noc minęła całkiem spokojnie. Nie padało, trochę tylko pokropiło. Z niespodzianek niemiłych to to, że źle wyliczyłem ilość drewna, która będzie potrzebna na opał i o trzeciej musiałem wstać dozbierać. Noc ogólnie bardzo ciepła. Oczywiście najgorsza godzina, czyli przed wschodem słońca, e, czuć było, że, że temperatura mo- mocno spadła, natomiast ognisko tutaj, schronienie spisało się na medal.
Nie było potrzeby nawet dogrzewania się w żaden sposób, chociaż mam tutaj kocyk taki awaryjny, polarowy, w razie gdyby było za zimno, to miał służyć jako właśnie takie dogrzanie, a tak posłużył jako poduszeczka, także też przydał się. Całkiem miła noc, bardzo dużo zwierzyny przychodziło, ale nie przeszkadzało, słychać było tylko tupanie gdzieś tam po liściach. Za to na godzinę przed wschodem słońca odezwały się ptaki. Jak ktoś pamięta wierszyk Ptasie Radio, to mniej więcej było to coś podobnego. Jedne przez drugie się wydzierały. Całkiem fajna rzecz, jak się idzie do lasu na spacer, wycieczkę, ale jak chce się jeszcze pospać troszeczkę, to niezły budzik. Także ja sobie tu jeszcze troszeczkę poleżę, pogrzeję się przy ognisku. No i jak się zrobi troszeczkę jeszcze jaśniej, może wyjdzie słońce, to zacznę zwijać obóz i, i pomyślę, gdzie dzisiaj się przejść. Zwinąłem już obóz, czekam jeszcze, aż dopali się resztka drewna, która, którą zgromadziłem <clears throat> na opał i wygaszę ognisko. Pogoda dzisiaj niestety mnie rozczarowała. Miałem nadzieję, że będzie słońce, a są chmury. Z drugiej strony miałem też nadzieję, że będą mgły, a niestety jest tylko szaro, buro, nic ciekawego. Także dokończę tutaj pracę nad maskowaniem swojej obecności tu i, i będę ruszał w drogę. Czekając, aż wypali się ognisko, postanowiłem pobawić się trochę w sztukę kamuflażu. Jest to bardzo przydatna umiejętność zniknięcia gdzieś w terenie, dopasowania się do otaczających warunków, bycia niewidocznym dla osób postronnych. I taki kamuflaż można ćwiczyć właśnie w ten sposób, próbując schować się gdzieś, w, tak jak tutaj, na przykład w terenie, gdzie nie ma jakichś ukryć, zasłon, a jednocześnie y, może stanowić jakąś tam skryjówkę dla, dla oka ludzkiego.
Wysprzątałem już miejsce po obozowisku. Palenisko zalałem wodą, zasypałem piaskiem, zamaskowałem liśćmi, także nie widać praktycznie, że tutaj ktokolwiek był w tej nocy. I udaję się w tej chwili w drogę. Będę szedł dalej na tym kierunku, z którego przyszedłem. Pójdę dalej w dół. No i potem, gdzie nogi poniosą, zobaczymy. Tu mamy przykład kolejnego oznaczenia leśnego. Takie E na drzewie namalowane sprayem oznacza tyle, że drzewo zostało uznane za ekologiczne. Znaczy to, że ma dziuplę, jest stare, prawdopodobnie umiera i takie drzewo stanowi dom dla właśnie ptaków. Kiedy się przewróci, będzie stanowiło pożywkę dla różnego rodzaju owadów i innych zwierząt oraz grzybów. Doszedłem do dolinki potoku Kołbuckiego. Bardzo malownicza, chociaż mała. Liczne źródliska tutaj na zboczach dolinki. Potok ten wypływa z obszaru takiego podmokłego, bagiennego, który się nazywa Wielki Moczar i płynie dalej przez rezerwat Buczynowe Wąwozy, przez Sosnówko i później wpada do Płoni. Tutaj, jak widać, jeszcze jest dosyć malutkim potoczkiem, ale z czasem wody będzie coraz więcej i będzie to całkiem <clears throat> pokaźny strumień. Ja skorzystam z tego, że woda tutaj elegancko płynie i troszeczkę umyję ręce. Jestem na skrzyżowaniu drogi bieszczadzkiej z drogą słoneczną. Droga bieszczadzka została wybudowana w latach siedemdziesiątych, żeby udostępnić tutaj wschodnie tereny Puszczy Bukowej.
Jeśli ktoś jeździ na rowerze, to polecam zjazd drogą bieszczadzką. Sama nazwa Droga Bieszczadzka nawiązuje do y, drogi, która była wybudowana w Bieszczadach, która właśnie wiła się doliną, było dużo zakrętów, serpentyn. No i ta droga bieszczadzka w Puszczy Bukowej właśnie nawiązuje troszeczkę charakterem do, do tej drogi w Bieszczadach. Ten kawałek moczarów nazywa się Brzezień i jest źródłem potoku Kołbuckiego, który mijałem wcześniej. Dobrze, że nie jest w tej chwili lato, bo komary pewnie zjadłyby mnie tu żywcem. Kolejnym ważnym oznaczeniem w lesie jest taka zielona linia wymalowana na drzewie. Oznacza ona granicę rezerwatu i bardzo ważną rzeczą jest to, że do rezerwatu wchodzić nie wolno. Za mną rozpoczyna się rezerwat Kołowskie Parowy. Ja oczywiście tam nie wchodzę, idę dalej drogą kołowską w kierunku Kołowa. Za mną znajduje się kościół w Kołowie, wybudowany z kamienia polnego. Taką ciekawostką jest to, że znajduje się w nim płyta nagrobna ostatniego opata z zakonu cystersów w Kołbaczu. Niestety otwarty jest on tylko w niedzielę o dziewiątej, kiedy jest msza i tej płyty raczej nie można zobaczyć bez wcześniejszego umówienia się. I tak doszedłem do Kołowa. Za moimi plecami otwiera się panorama. W pogodny dzień widać stąd Dolną Odrę, elektrownię. Na horyzoncie widać wiatraki po niemieckiej stronie granicy. Niestety dzisiaj jest troszeczkę mgliście, troszeczkę pochmurno, także ta panorama nie jest taka efektowna jak zazwyczaj. W tym miejscu zostawię Was. Zacznę kierować się już w stronę domu.
Polecam wszystkim wycieczki do lasu, polecam spędzenie nocy w lesie. Jak widać, nie jest to takie straszne. Na dzisiaj to wszystko, do zobaczenia, cześć.